Jeśli ktoś mówi Ci, że zrobi marketing w branży nieruchomości za 1000 zł miesięcznie, to tak naprawdę uczy się na Tobie. Dlaczego? Dzisiaj właśnie to policzymy. Automatyzacja systemów 40 zł, solidna bramka SMS około 80 zł miesięcznie. Do tego przyjmijmy, że montaż przynajmniej 4 filmów i dajmy naprawdę niską stawkę, czyli 40 zł za film, to jest 160 zł. Razem mamy już 280 zł, więc z 1000 zł zostaje 720 zł, które powinniśmy opodatkować 19% podatkiem liniowym, czyli odpada nam kolejne około 137 zł, więc na obsługę Twojej kampanii zostaje około 580 zł na cały miesiąc. A teraz pamiętajmy, że taki freelancer musi dla Ciebie napisać teksty, napisać copy do reklam, przygotować również grafiki i skonfigurować całą kampanię reklamową. Według mnie jest to około 2-3 godzin. Przy średniej stawce specjalisty w Polsce na poziomie przynajmniej 100 zł netto za godzinę zostaje mu na bieżącą obsługę Ciebie plus minus 2,5 do 3 godzin. Ale pamiętaj także, że taki freelancer, żeby rozwijać swoją firmę, dodatkowo musi cały czas aktywnie pozyskiwać klientów, więc taki freelancer wciela się jednocześnie w sprzedawcę, w obsługę klienta, czyli Ciebie, grafika, copywritera, montażystę wideo oraz specjalistę od ustawiania reklam. Jak to się kalkuluje? Nie mam pojęcia. A jeśli chcesz zobaczyć nasze case studies, wpisz w komentarzu słowo case.